Witam serdecznie wszystkich. W dzisiejszym tutorialu pokażę Wam, jak stworzyć takie właśnie oto logo, takie logo 3D i nauczymy się troszeczkę bardziej zaawansowanych funkcji Illustratora. Właśnie wykorzystamy taki moduł 3D. Dla osób, które mają starsze wersje Illustratora, muszę powiedzieć, że ten moduł pojawił się po raz pierwszy w wersji Illustratora CS3. Czyli no, jeśli macie starszą wersję tego programu, to niestety tego ćwiczenia nie zrobicie. Ok, zabieramy się do roboty, żeby nie tracić czasu. Ctrl N, nowy dokument, przepraszam, Ctrl N. Układ pionowy A4, OK. Zbliżamy sobie troszkę i rysujemy koło. To będzie podstawa do stworzenia naszej kuli przestrzennej. Teraz oczywiście weźmiemy, zlikwidujemy mu wypełnienie, czyli to będzie samo koło, sam obrys. Teraz chcemy powielić to kółko, żebyśmy mieli dwa takie koła jedno nad drugim. Czyli robimy to już znanym Wam sposobem. Enter, wartości zerowe tutaj i zamiast OK dajemy copy, czyli powielamy i w tym momencie mamy już dwa obiekty. Jeśli nie wierzycie, proszę bardzo, są dwa kółka. Ctrl Z. Ważne, żeby one nie straciły względem siebie pozycji. I teraz, żeby łatwiej nam się pracowało dalej, stworzymy, tylko pamiętajcie, nie odznaczajcie tego kółka. Ono jest zaznaczone ciągle. Stworzymy sobie następną warstwę. Tutaj w menu, przepraszam, w palecie Layers klikamy na nową warstwę. Utworzyła nam się taka czerwona warstwa z kolorem czerwonym i z tej niebieskiej warstwy, czyli to kółko, przeciągamy ten kwadracik tutaj, klik i mamy już to koło drugie w warstwie o kolorze czerwonym. Dolną warstwę blokujemy i wyłączamy. Ona nam się przyda później. OK. Teraz ważne jest, żebyśmy z tego obiektu stworzyli takie półkole. Do czego ono nam się przyda, to zobaczycie za chwilę. Tutaj bierzemy sobie nożyczki. Prawdopodobnie domyślnie możecie mieć właśnie gumkę, więc przytrzymujecie dłużej przyciśnięty klawisz myszy, wybieracie nożyczki. Można sobie troszkę powiększyć, bo ważne, żeby teraz trafić idealnie w punkt. I teraz klikamy tutaj. Raz. O właśnie, właśnie nie trafiłem w punkt.
Klik i na tym punkcie klik. Zauważcie, że teraz zaznaczona jest tylko ta połowa i w tym momencie klawiszem Delete usuwamy, dwa razy Delete, usuwamy zbędne kawałki. Teraz połączymy sobie ten łuk, żeby stał się już pełnym obiektem. Bierzemy stalówkę, klikamy tutaj i klikamy tutaj. Mamy już zamknięty obiekt, taki półkole. Ale na razie to półkole sobie zostawimy i przejdziemy ciut niżej na kartkę, na naszą kartkę roboczą i utworzymy sobie teraz kolejny obiekt, który będzie nam potrzebny w tym projekcie. Rysujemy znowu koło. Z Altem i Shiftem przemieszczamy i kopiujemy je mniej więcej tak. Teraz zaznaczamy oba te koła i z palety Pathfinder wybieramy opcję Divide, która używając tych wszystkich linii przecina nam i tworzy nam osobne obiekty. Strzałką z plusem zaznaczamy zbędne kawałki, wyrzucamy je delete'em i mamy stworzony taki obiekt. Tutaj odwrócimy kolory obrysu i wypełnienia tą strzałeczką i może damy temu kolor niebieski. Ten obiekt jeszcze wymaga pewnej naszej ingerencji. Naciskamy klawisz E, żeby nam się pokazały te uchwyty, a niektórzy z Was mogą te uchwyty już mieć widoczne, więc wtedy nie musicie nic naciskać. To oczywiście jest zależne od pewnej opcji w preferencjach Illustratora, którą pokazywałem w jednym z wcześniejszych tutoriali, więc już nie będę się powtarzał. Ja lubię pracować jak gdyby bez tych uchwytów, a przywoływać je tylko wtedy, kiedy są mi potrzebne. Ok. Łapiemy za ten uchwyt, naciskamy Alt i przeskalowujemy od razu, widzicie, w obie strony. O! Taki obiekt jest nam potrzebny. Teraz ten obiekt powielamy w dół z przesunięciem, czyli Alt, Shift, Shift po to, żeby idealnie w linii prostej, mniej więcej taka odległość. I teraz potrzebujemy jeszcze trzy takie obiekty. Więc skrót klawiaturowy Ctrl D, który powiela nam ostatnio wykonaną operację. Raz, dwa, trzy. Mamy 5 takich obiektów.
Teraz z tych obiektów zrobimy tak zwany symbol. Zauważcie, że tutaj w tej palecie oprócz próbek kolorów są jeszcze pędzle, a tutaj są symbole. I właśnie chcemy z tego obiektu utworzyć kolejny nasz własny symbol. Jak to zrobić? Otóż sposób jest bardzo prosty. Zaznaczamy to wszystko, co chcemy, żeby było symbolem, łapiemy i przeciągamy do tej palety. Puszczamy i w tym momencie Illustrator pyta się nas, jak chcemy nazwać ten symbol. Więc wpiszemy mu nazwę, załóżmy kreski. I OK. Popatrzcie, mamy tutaj w palecie nasz obiekt, który nazywa się kreski. To tutaj na naszym obszarze roboczym już wyrzucamy, bo to jest nam niepotrzebne w tym momencie. I z powrotem wracamy do naszego półkola. Teraz z tego półkola zrobimy już kulę i to wykonamy przy pomocy właśnie modułu do tworzenia obiektów 3D. Zaznaczamy ten obiekt. W menu Effect bierzemy opcję 3D i stąd wybieramy jeszcze Revolve. Klik i otwiera nam się takie oto menu, taka paleta. Tutaj na razie nic nie ruszajmy, tylko naciśnijmy przycisk Map Art. O właśnie, takie coś nam jest potrzebne. Zauważcie, tu się już taka siatka pojawiła 3D. Wybieramy sobie stąd nasz symbol kreski. Patrzcie, mamy go już tutaj. I teraz sobie jeszcze damy taką funkcję, aha, przede wszystkim preview, żebyśmy widzieli, co się tu dzieje. Zauważcie, że już te kreski są naciągnięte jak gdyby na tą kulę, ale jeszcze chcemy wyłączyć sobie ten czarny kolor wypełnienia kuli. I to zrobimy tym ostatnim takim polem wyboru. O! W tej chwili mamy już same te kreseczki. Zauważcie, że jeżeli ja je tutaj przemieszczam, to one przemieszczają się również na tej kuli. Ale my jeszcze potrzebujemy je troszeczkę dostosować, czyli na szczęście możemy je tu przeskalować. I robimy to właśnie mniej więcej tak. O! I może troszeczkę do góry je podsuniemy, żeby ten obiekt u góry tutaj był takim małym jakby półksiężycem. O, mniej więcej w ten sposób. Naciskamy OK. I teraz Zauważcie, że mamy tutaj pewne funkcje i możliwości obracania tej bryły. Można to zrobić tutaj wpisując tu wartości cyfrowo, bądź chyba łapiąc za tą kreseczkę, ale dla mnie bardziej intuicyjne jest po prostu jak gdyby obracanie tą kostką, która symbolizuje ten obiekt. I zauważcie, że jeśli najadę na różne krawędzie tej kostki, to one się podświetlają na różny kolor. To nam daje pewność, że będziemy obracać ten obiekt w określonej osi. I teraz obrócimy go sobie troszkę w dół po tej osi czerwonej. Tu na podglądzie widzicie już też wstępnie tą siatkę. O, zobaczcie. I teraz troszeczkę leciutko skręcimy to w ten sposób. Może minimalnie do góry. O. I jeszcze troszkę tak. Tutaj ja patrzę sobie, jak mi się układają te takie właśnie jakby ząbki. Troszeczkę jeszcze mi nie pasuje to. O, może tak. No załóżmy, że może coś jeszcze troszkę do góry. O, bo zależy mi, żeby ten krąg tutaj był jak gdyby na krawędzi tej kuli. O, no i załóżmy, że mogłoby to być coś takiego. Może minimalnie jeszcze. O tak. Nie. Ok. Zauważcie, że troszkę na przykład dla mnie w tej chwili za długie są te tutaj te jakby te kręgi z tyłu, więc mogę nadal wejść tutaj jeszcze ciągle w tą funkcję i na przykład sobie leciutko je skrócić. O, zobaczcie, one się tu skróciły już minimalnie. OK i OK. Dobra, mamy już mniej więcej stworzony obiekt 3D. Zauważcie, że ten obiekt jakby zaznacza się ciągle takim tym pierwotnym obiektem, jakby tym półkolem, które na początku stworzyliśmy. Co to oznacza? Oznacza to, że on jest ciągle edytowalny i możemy, wchodząc tutaj w paletę Appearance, zauważcie, że tutaj jest 3D Revolve. I jak to klikniemy, to zauważcie, że dalej możemy wchodzić w edycję. I ja mam taki sposób, że zazwyczaj robię sobie w ten sposób, że ten obiekt powielam, daję sobie go gdzieś tutaj na dole, nawet jeszcze niżej, żeby on nam nie przeszkadzał. A na tym obiekcie będziemy już pracować. Żeby na nim dalej pracować, musimy zamienić go już na grafikę, czyli on już nie będzie obiektem edytowalnym. Dlatego robiliśmy tą kopię.
Robimy to z menu Obiekt i tutaj jest coś takiego jak Expand Appearance. Wybieramy tą opcję i zobaczcie, że w tej chwili pojawiły nam się takie dziwne już elementy, których wcześniej nie było widać. To są pozostałości tej siatki 3D. Zbliżamy to sobie trochę i teraz trzeba będzie ten obiekt troszkę wyczyścić. Wybieramy strzałkę białą z plusem i takimi przeciągnięciami usuwamy delete tylko te elementy. Patrzymy sobie, czy coś tu jeszcze nam jest. O, już wystarczyło. I zauważcie, że każdy z tych elementów już jest obiektem graficznym. Ale ważna rzecz. Kiedy wezmę czarną strzałkę, to po kliknięciu zaznacza nam się cały ten obiekt. Ale on jest w bardzo ciekawy sposób zgrupowany. Illustrator to robi w ten sposób, żeby ułatwić nam też pracę, że zgrupowane są elementy z przedniej części kuli osobno i osobno zgrupowane są elementy z tylnej części tej kuli. Ale żeby o tym się przekonać, to musimy teraz ten obiekt rozgrupować, czyli Ctrl-Shift-G, patrzymy, jeszcze nie, i jeszcze raz Ctrl-Shift-G. O, i teraz już zaznaczyła nam się tylko, zauważcie, ja przesunę specjalnie, ta przednia część kuli. Cofam Ctrl-Z. A żeby to jeszcze lepiej zobaczyć, to na przykład tą spodnią część, tył, wybierzemy kolor na przykład taki ciemniejszy. O, patrzcie. Mamy już i przód, i tył. Ok. Teraz czas już użyć tego koła, które na początku żeśmy stworzyli i ono jest w tej warstwie poniżej, tutaj widzicie. Włączam tą warstwę, żeby ona była widoczna, odblokowuję ją. Patrzcie, jest to kółeczko. Zaznaczamy je. Może tak, zlikwidujemy mu obrys, bo obrysu nie chcemy, natomiast jako wypełnienie damy nic innego jak gradient. Tak jak Wam mówiłem, gradienty są tutaj bardzo ważne w Illustratorze. Teraz wejdziemy w opcję tego gradientu. Wybierzemy sobie radialny i mniej więcej ustawimy go mniej więcej tak, żeby on był gdzieś stąd. Poszerzymy go. Nawet jeszcze troszkę, o. Natomiast jako kolor ten czarny, to oczywiście damy kolor niebieski. To zrobimy właśnie w takiej tonacji niebieskiej. Dobra, mamy pierwszy etap, czyli gradient, który tutaj został utworzony. Później będziemy jeszcze go dopracowywać oczywiście, natomiast na razie niech to będzie w ten sposób.
Zaznaczamy sobie teraz tą jakby warstwę tych pasków, które są jakby na wierzchu kuli i zrobimy oczywiście również im gradient. Możemy wykorzystać ten gradient, który był przed chwilą, bo on jeszcze tutaj jest jak gdyby przez tą paletę zapamiętany, więc jeśli tu klikniemy, to zauważcie, że ten obiekt przejął również taki gradient, ale tu chcemy gradient już liniowy, o mniej więcej tak jak on się nam zrobił, przy czym ten kolor zmienimy na kolor troszkę ciemniejszy, o taki. I ten kolor biały, ten suwak biały przesuniemy troszkę tutaj jeszcze do wewnątrz. O! Żeby mieć pewność, że tu z brzegu jest absolutnie biały kolor. Ja jeszcze zrobię taki myk, że o, przeciągnę to mniej więcej tak, że stąd dotąd jest ten gradient. Może nawet o stąd. I teraz jeszcze tym, o właśnie, coś takiego. Dobra. I już zbliżamy się do naszego efektu docelowego, ale to jeszcze troszkę potrwa. Zrobimy teraz taki jeszcze efekt jak gdyby podświetlenia krawędzi tych pasków i w tym celu powielimy ten obiekt z bardzo malutkim przesunięciem. Możemy to sobie zrobić nawet na powiększeniu takim większym. O. Przyciskamy, zaznaczając ten obiekt oczywiście wciskamy Alt i leciutko przemieszczamy o mniej więcej o taką wartość. Oddalamy sobie. Teraz dajemy mu kolor biały i teraz musimy ten obiekt wsadzić o jedną, jak gdyby, o jedną taką warstewkę pod spód. I to zrobimy skrótem klawiaturowym Ctrl, nawias kwadratowy. Proszę bardzo. Już nam się pojawiły takie dość fajne podświetlenia. Przy czym jeszcze te podświetlenia chcemy troszkę podregulować, czyli ten kolor biały, zaznaczamy ten obiekt w kolorze białym, naciskamy klawisz E, pojawiają się uchwyty i troszeczkę sobie to przeskalujemy o tak w głąb, żeby tutaj nam fajnie tak się to zrobiło, jakby taka symulacja grubości tych pasków, że one są stworzone z jakiegoś materiału i ten materiał właśnie tutaj jest podświetlony. Tylko że tutaj nam troszeczkę się to schowało. Jeszcze może tak.
O, mniej więcej. Oczywiście teraz będziemy to korygować, bo to jest absolutnie niedoskonałe jeszcze. W tym celu będziemy każdy z tych kręgów dostosowywać osobno. Musimy je rozgrupować, czyli Ctrl-Shift-G i to kilkukrotnie naciśnięty. Nawet 3 razy można nacisnąć i już teraz zobaczcie, że każdy z tych kręgów zaznacza się już osobno. Żeby sobie to ułatwić, to naciskamy na ten obiekt, który jest zgrupowany, ten z gradientem, widzicie, tu jest ten gradient, i blokujemy go Ctrl 2. Teraz zbliżamy i pracujemy sobie nad pierwszym z tych kręgów. Chodzi o to, żeby była widoczna tu wewnątrz taka ładna, biała otoczka. Możemy to zrobić leciutko i jeszcze przeskalowując do środka to. O, zobaczcie. Teraz bierzemy ten drugi krąg. Widzicie, że on tutaj nam tak brzydko wyszedł, więc znowuż E. Podciągniemy sobie to mniej więcej do krawędzi tej kuli. Tak samo tutaj. O. No ale on nam się w tym momencie schował, więc lekko go sobie wysuniemy. Czyli zrobimy coś takiego. Aha, i teraz jeszcze go musimy jednak zmniejszyć. No więc tak, żeby tutaj to pokrywało nam się z krawędzią kuli. Tu się pokrywa już, jest ok w miarę. Oczywiście to można bardzo tak dopracować. Ja w tej chwili robię to też, żeby no nie zajmowało nam to nie wiadomo jak dużej ilości czasu, ale wy ćwicząc to możecie się naprawdę tutaj pobawić. O, leciutko do góry. Tak. I tutaj mała korekta do krawędzi. Może tutaj nam za daleko to poszło. Chodzi o to, żeby to też nie było zbyt grube. O, tutaj będzie takie troszkę miejsce niezbyt fajne. O, dobra. Tutaj no jeszcze go, im dalej tutaj na dół, tym widzicie większe to przesunięcie wyszło. Ale nie przejmujemy się tym, bo w Illustratorze możemy tak naprawdę zrobić tutaj dokładnie to, co chcemy. O, proszę bardzo. I ostatni. O, mniej więcej. Może jeszcze troszeczkę.
Chodzi o to, żeby to się ładnie pokryło nam jakby z brzegiem tej kuli. O! Patrzcie, mamy już fajny efekt. Teraz jeszcze zaznaczam ten krąg, który był na samym spodzie i który ma ten gradient kołowy. Troszeczkę mu tutaj dam więcej białego, żeby, o, zobaczcie, wykontrastować jeszcze mocniej. I to już właściwie wygląda całkiem sympatycznie. Teraz zrobimy sobie do tego jeszcze cień. No bo taka kula fajnie wygląda, jeśli rzuca jakiś cień na jakieś tam podłoże i wtedy to nam doda jeszcze tego efektu 3D większego. Natomiast jeszcze zanim ten cień zrobimy, to widzę, że tutaj takie mamy leciutkie krawędzie jakieś widoczne, więc i one są prawdopodobnie z tego obiektu. Aha, nie. To jest obiekt ten. Te ciemne paski zaznaczamy, dajemy klawisz E i leciutko je przeskalowujemy do wewnątrz. O, żeby one nam się lekko schowały. I w tym momencie mamy już tutaj ładnie same białe takie pola, bez takich kreseczek. I o to nam właśnie chodziło. Żeby utworzyć cień, robimy to oczywiście również. Bierzemy kółko, dajemy mu gradient kołowy, zamieniamy kolory i to się robi tą ikonką tutaj najszybciej. Zobaczcie. I teraz jeśli wezmę klawisz E i przeskaluję to z Altem, to właściwie mam już cień. Ja to zrobię w konwencji jednak niebieskiej, czyli nie będzie to czarny cień, bo on mi troszkę tutaj nie pasuje i zrobię go, o, to będzie taki cień niebieski. Właściwie tą kulę możemy sobie zachować, ale niekoniecznie. To może ją teraz wyrzucę już. Ona była po to, że gdybyśmy chcieli jednak coś zmieniać tutaj w kącie położenia tej kuli, to moglibyśmy to zrobić jeszcze, ale powiedzmy, że pasuje nam taki efekt. I zauważcie, kochani, że mamy już właściwie... Aha, tu mam zablokowaną tą warstwę, zapomniałem, więc Ctrl Alt 2 odblokowujemy wszystko, co jest zablokowane. Ten cień może troszeczkę jeszcze zbliżymy, o tak. Zaznaczamy całość, grupujemy Ctrl G i mamy już nasz fajny obiekt 3D zrobiony. O, możemy go sobie zmniejszyć. No i oczywiście, żeby logo było w pełni kompletne, bierzemy narzędzie do pisania i napiszemy sobie logo 3D.
Możemy to sobie powiększyć nawet właśnie tak jakby w sposób graficzny, niekoniecznie powiększaniem czcionki. O, i może moją ulubioną czcionkę Euromode. O, proszę bardzo. Może jeszcze zaznaczymy tylko to i tutaj damy pogrubienie i kolor niebieski. Załóżmy. O, mamy coś takiego. No i nasze logo jest gotowe. Zachęcam Was do ćwiczenia. Tutaj można oczywiście eksperymentować z innymi kształtami i z innymi obiektami, które będą tym symbolem, pamiętacie, który żeśmy tutaj stworzyli. Zobaczcie, o ten. To może być zupełnie co innego. Tu można na kulę naciągnąć jakiś dowolny napis bądź jakiś inny obiekt graficzny. Możliwości jest naprawdę bardzo wiele. No i to właściwie zależy już tylko od Was, co tutaj stworzycie. Także dziękuję Wam bardzo za uwagę i do zobaczenia w kolejnym tutorialu.